W graniastosłupie prawidłowym czworokątnym EFGHIJKL, EFGHIJKL, wierzchołki EGL, E, G i L, te wierzchołki 3, połączono odcinkami, tak jak na rysunku. Powstał taki trójkąt, jak widać. Wskaż kąt między wysokością OL trójkąta EGL i płaszczyzną podstawy tego graniastosłupa. Jest mowa o wysokość OL. No to dorysujmy sobie tę wysokość. OL to jest ten odcinek, to jest OL i płaszczyzna podstawy. Jak zaznaczyć kąt między tym odcinkiem a płaszczyzną podstawy? No oczywiście to będzie kąt między tym odcinkiem, tu będzie wierzchołek, a jego rzutem na płaszczyznę. I teraz tak, rzutem tego punktu jest ten sam punkt. Rzutem tego punktu będzie ten punkt. A zatem rzutem tego odcinka na płaszczyznę podstawy jest ten odcinek. To jest ten odcinek. I dokładnie kąt pomiędzy właśnie tym odcinkiem a jego rzutem na płaszczyznę podstawy to jest nasz szukany kąt, jakiś tam alfa oznaczę. Kąt między wysokością OL tego trójkąta i płaszczyzną podstawy. Ja to oznaczyłem jako alfę, natomiast tu podaję jako oznaczenia trzyliterowe. Jeżeli trzyliterowe, to wiadomo, że środkowa literka zawsze nam mówi o wierzchołku. No jeżeli tu jest jedno ramię, tu jest drugie ramię, to wiadomo, że wierzchołek jest w punkcie O. I tak jest w odpowiedzi A i koniec. Ale sprawdźmy. H, O, L. H, O, L. I dokładnie ten kąt nam wskazuje. Bo mógłbym nazwać go tak, albo H, O, L, albo L, O, H. Koniec. Kąt między odcinkiem a płaszczyzną podstawy to jest kąt pomiędzy tym odcinkiem a jego rzutem na płaszczyznę.